Cześć Peter, co macie ciekawego?
Jeep Grand Cherokee w wersji W L, czyli najnowszy modelowo, wersja long, ale to później pokażemy.
Aha.
Tutaj wersja z silnikiem o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra V sześć o mocy dwustu osiemdziesięciu sześciu koni. Została tutaj zamontowana instalacja B R C Second Plug and Drive.
Mhm.
Pokażmy jej poszczególne elementy. I tak, tutaj widzimy filtr fazy lotnej. Poniżej, nie wiem czy tam będzie widać, jest reduktor z filtrem fazy ciekłej.
No, ciężko. Ale coś widzimy, coś widzimy.
Komputer od instalacji gazowej jest schowany pod szybą, więc go nie widać. Tutaj widzimy tylko nasze podłączenie techniczne.
Mhm.
I tutaj mamy wtryskiwacze gazowe B R C. I tak, spalanie benzyny w takim aucie jest około szesnastu litrów, po montażu L P G mamy spalanie na poziomie około osiemnastu litrów, więc mamy ogromną oszczędność. Przejdźmy teraz do wnętrza. Oszczędności w takim aucie oscylują po około stu tysiącach kilometrów na poziomie około pięćdziesięciu jeden tysięcy złotych, czyli jak wiadomo po tysiącu kilometrów mamy około pięćset złotych oszczędności.
Mhm.
E, przełącznik w aucie został zamontowany, e, na tunelu środkowym w takim dyskretnym miejscu. I przejdźmy teraz na tył. Gazu mamy pod klatką, tutaj umiejscowiliśmy pełnowymiarowy wlew bez potrzeby dokręcania jakichkolwiek końcówek.
Aha.
Zbiornik w tym aucie został zamontowany pod, pod autem, jako że to jest wersja long, więc bliźniacza do Dodge'a Durango. Tutaj mamy zbiornik sześćdziesięcioczterolitrowy, co daje nam dystans, no, skromny, około trzystu kilometrów.
Ale zawsze coś, nie?
Zawsze coś, tak. Auto miało być funkcjonalne, bo to akurat klient jeździ na polowania, więc też nie może e, niepotrzebnie wystawać e, zbiornik, tak, poza obrys auta, więc miało być wszystko tutaj jak najbardziej e, funkcjonalne.
Poza obrys, nie? Mhm.
I tak, cena zestawu, czyli instalacji B R C Second Plug and Drive w tym konkretnym aucie jest to koszt pięć tysięcy osiemset złotych i zwrot następuje bardzo szybko, bo po około jedenastu tysiącach kilometrów.
Mhm.
Dziękuję i zapraszamy na kolejne nasze realizacje.